Kamera. 3, 2, 1. Akcja.
Nagrywasz? Jestem ambasadorem marki Mannol już od 2 lat. To dla mnie niezwykle inspirujące doświadczenie, przestrzeń wymiany cennej wiedzy i dzielenie się pasją do samochodu. Cieszę się, że mogę współpracować z marką, która ma tak duży potencjał. Mannol dynamicznie rozwija się nie tylko w Polsce, ale też na światowych rynkach motoryzacyjnych, gdzie zdobywa coraz większą pozycję. Całkowicie zasłużenie, bo oferuje szeroką gamę produktów wysokiej jakości, niezawodne, wspaniałe oleje, płyny, chemię, to wszystko, o czym marzymy przy naszym samochodzie. I co ważne, sprawdzone nawet w najtrudniejszych warunkach. Ja sam na rajdowych trasach sprawdzam te produkty. Na szczególną uwagę zasługują oleje i smary, a dodatki są innowacyjną technologią estrową. Pamiętajcie, technologia estrowa jest tym właśnie elementem, który wyróżnia Mannol. Dla mnie to jest właśnie ten element, który daje mi szansę poczucia, że jesteśmy wyjątkowi, że właśnie Mannol jest wyjątkową firmą. Jestem pewien, że Mannol będzie wybierany przez coraz większą gamę odbiorców, kierowców, ludzi, którzy chcą mieć dobre produkty u siebie. Tak jak ja. Zdecydowanie polecam produkty Mannol wszystkim kierowcom, mechanikom i firmom motoryzacyjnym.